Pyrka musiał być tutaj mega wystrzałowy, żeby złapać jakiegoś hooka, ale na tym zanurkowaniu tak może się stać.
<laughs> Okej, Ken ma flasha, Ken ma ulti, a Pompa ma problem, muszą się ratować, ale Ibo nie zagrał tego ani trochę dobrze.
Teleportacja!
Pierwsza krew, dlatego Blitzcranka po tym tragicznym.
Wiadomość.
Już w drafcie spójnie kontynuowaną teraz na Summoner's Rift. A bierzcie sobie tę Caitlyn, my podziałamy na jednej stronie mapy, chociaż Sinmivak zrobi sobie Spooky Style'a po prostu ucztę.
Jeszcze asysta. Panowie, Kik w tym momencie wzięło dwa smoki. Jeżeli pompa utrzyma i będzie grała, wykorzystywała dobrze swoje power spike'i, to nie dotknął reszty. I to jest bardzo ważne. Teraz wyłapany Matislaw. Ściągnięty od razu przez Czajka. Ogrom obrażeń, jednak się stąd wyniesie, ale za ścianą czeka Brunes. I on przypieczętuje los midlanera Kick Neosurf.
Summonery, niedobra wiadomość dla fanów Łukasza, biorąc pod uwagę, że przed nimi może pierwszy teamfight w tej walce o finał Ultraligi.
Sinmivak wraca do bazy, będzie szukał jakiejś teleportacji, od razu zagrywa właśnie ten czar przywoływacza, bo wie, że realnie Kik mogłoby szybko pójść po tego smoka.
No i Kik faktycznie rozpoczyna, robi go w bardzo szybkim tempie, niezły smite ze strony Szlatana, ale Shockwave łapie całą drużynę Kik. Zobaczcie, jak zostali anihilowani i Sinmivak tańczy w tym teamfighcie. Dwa trupy dla niego, Pyrka również czeka na hook, nie, zatrzyma go stun, ale pompy nie zatrzyma nic.
Fightowo, mówimy o teamfightach, zaraz może kolejny nastąpić, bo ten smok...
O! Szlatan się wbija, to Kik chce mieć inicjatywę, lecz już tak naprawdę cały impet opadł i teraz jest szansa dla pompy, by odwrócić z tym ultimatem od Gina. Sinmivak tutaj zegarek, żeby przeczekać, Pyrka go osłania.
Dużo trapków.
Ten headshot go nie zatrzymuje, za to kolejny świetny shockwave. Kik jest kompletnie zdezorientowany. Sinmivak się wbija, Azir go nie stanie go powstrzymać, double kill również dla Czajka. Wbija się to wszystko, Kuba, i to jest piękny kolejny teamfight w Ultralidze od 7more7 Pompa Team i oglądać to czysta rozkosz. I teraz
Nie ma dobrego warda na teleportację dla Ibo, który tutaj będzie szukał flanki. On jeszcze w bazie, przygotowana teleportacja, jednak...
Jest, jest, jest na plecach.
odganiają, odganiają, Szlatan jest parę ciosów w stanie wchłonąć i bo gdzieś na plecach ta burza faktycznie się rozpęta, lecz obrażeń wystarczających nie ma. Również smite od Brunesa, pompa Team komfortowo i przez pół rzeki leci Sinmivak. Czy znajdą jakąś okazję? Dobrze się wbija Szlatan, ale kupuje tylko czas dla drużyny, by tam mogła zmywać. Sinmivak nie chce na to pozwolić. Powoli łapie shurikeny Matisława, czy będzie doskakiwał? Nie ma takiego powodu. Teamfight wygrany, smok wzięty. Czas na naszą...
Może tutaj się czaić.
I dosłownie tam brakuje, nie wiem, 10-20 sekund do tego błysku. Jeżeli... O!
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 Pamiętajcie, on ma Guardian Angela, tutaj Brunes po prostu będzie zmartwychwstał, ale Puki Style ma problemy z Sinmivak, po prostu go rozjedzie nie ten, Maf robi niezłą robotę, Puki się obronił i już pułapka podstawiona, Akali może zginąć, tak, koniec serii dla Pukiego. W międzyczasie zamieszanie między Ibo, znajduje zabójstwo, pompa zaczyna gdzieś się sypać, Pyrka mało HP, Ibo świetna zonia, smok rozjuszony, pokula ognia ciśnięta, świetna latarnia od Mystika, Kik zaczyna wchodzić, Matislaw znajduje ofiarę, świetne wyjście od Patryka Piórkowskiego, Brunes się nie uratuje, nie ma dwóch Guardian Angeli, poleciał za daleko Azir, stracili midlanera, lecz Kik przejmuje smoka, pamiętajcie, dusza jest najważniejsza, Smite jest dostępny?
Brunes?
Tak, od Pukiego najwyraźniej, teleportuje też Ibo, Defles będzie ostatni i nie wiem, czy jesteście tego świadomi, ale to jest ace dla Kik!
Nie.
Albo nie.
Teleportacja, próbują odpowiedzieć zawodnicy Kik.
No pamiętajcie, panowie, że wchodzimy zaraz w twardy late game. Tutaj jeden teamfight może o wszystkim zadecydować.
Oj, Smite gotowy dla Brunesa, Szlatan gdzieś się tam pojawia, pojedynek między dżunglerami i wygrywa go znowu strzelec najwyraźniej. Widzimy tutaj eliminację na Pyrce, lecz ten Shockwave rozedrze na strzępy marzenia o comebacku Kik. Sinmivak wlatuje, przyjechał równo cięciem przez Puki Styla i bo ostatni i więcej dla Kik nie będzie, bo to jest gra, bo to jest pompa 1-0.
Nie było, panowie.
I jak w dobrym filmie akcji, dobrze wygrywają przez całą rozgrywkę, po czym przychodzi ten straszny przeciwnik. Już myślimy, że to się zakończy dla nich źle, ale Pompa wygrywa kluczową walkę na Baronie i całą rozgrywkę.
Tak jest, 5-0-10 najemnik Defles powie, no za tego Nashora to wisicie mi tutaj dodatkową sumkę, ale jeszcze do końca mamy co najmniej dwie mapy, albo i cztery, to będzie seria. Na to skupienie tutaj, biorąc pod uwagę, że Brunes cały czas czeka, walka 3 na 3 i Pyrka tutaj inicjuje, teleportacja szybko zagrana ze strony toplanera, Kik, drugi również się pojawi za pomocą ultimate, ale Jibo robi po prostu zdecydowanie bardziej imponujące wejście. I co więcej, tutaj spowolnienia będą szykowane, Pyrka tak naprawdę idzie w objęcia Matisława, lecz ten uwięzi go na smyczy i tak naprawdę nie ma z takiego czegoś ucieczki, gdy flash jest spalony, gdy flash na cooldownie.
Się nigdzie śpieszyć.
No, powoli podchodzi tu pod bota. Możliwe, że byli świadomi tego, że Lisin wycofał się do bazy, więc tutaj Brunesa przez co najmniej kilkanaście sekund jeszcze nie będzie. Plate'y już są zbijane, coraz lżejsza wieża tutaj do ewentualnie zniszczenia. Pyrka próbuje się bronić za pomocą ataku, lecz tak naprawdę Mystic ma stopwatcha, perfekcyjnie zagrany i co prawda ultimate Szlatana nie trafia, to stracą tu Patryka Piórkowskiego, Sinmivak. Będzie zgarniał to zabójstwo, Matisław flasza pali. Nie wyszło to dobrze dla nich, te dive'y przy bocie.
Postrzega Caitlyn jako postać bardzo indywidualną, gdzie de facto jest to postać Diablo drużynowa. I teraz Kik właśnie całą drużyną podchodzą pod górną aleję, gdzie można brać plejty. Spójrzcie na te obrażenia, które Deflas przyjmuje.
Oj, Defles! Solo killowany przez Pukiego nie. Była tam oczywiście asysta w postaci tarczy, chociaż nie wiem, czy Matisław dużo to zmienił. Pyrka odizolowany, nie wiem, czy ktoś mu pomoże. Czajek nawet się do tego nie kwapi. Wygląda na to, że Kik się rozpędza. Widzimy tutaj, znajdą prawdopodobnie jakiś obiektyw na tym topie.
Lecą zatem trapki, więc wydaje mi się, że tutaj Kik niekoniecznie powinno utrzymywać to.
A? Mówiąc o Malphite'cie.
O, on teleportuje tutaj.
Caitlyn jest daleko, ich główne źródło obrażeń fizycznych, ale są inne źródła obrażeń, prawda?
O, mają ich, mają ich!
Kanonada, by powstrzymać tutaj duet Ibo i Mystika, lecz chyba o tym nie ma mowy. Nawet póki się pojawi z asystą, Ace in the Hole trafi Pyrkę i ten pierwszy zginie. Brunes spróbuje się ewakuować, wyląduje w powietrzu, wyląduje w grobie i również Defles osamotniony ginie po raz drugi. Kik z piękną obławą na Pompa Team. Zabawa w berka między Mystikiem, między Simiwakiem, między Czajkiem, między Ibo, a w mordobicie zabawa między Szlatanem i resztą. Oj tak, przyspieszony przez Karmę. On lubi, kiedy Matisław Karmę wybiera i Puki Style flankuje. Okej, Puki Style flashuje i znajdzie może triple killa. Łukasz Zygmunciak w absolutnej formie bestialskiej na tej Caitlyn. Patrzcie na obrażenia, patrzcie na złoto. To musi być 1 do 1.
To jest jedna z ich lepszych map w tym sezonie.
To prawda, ale draft następny może dużo zmienić. Caitlyn może zniknąć, herosy mogą być zmieniane. Spodziewam się, że seria Best of Five będzie bardzo obiecująca.
Pamiętajmy, to Pompa będzie miała wybór strony, więc zobaczymy, czy znowu będą grali, czy tym razem będą grali po stronie niebieskiej, ale to oczywiście przyniesie mapa numer 3.
Jak długo potrwa jeszcze mapa numer 2? Bo Ibo ze zdecydowanym wejściem. Brunes jest ten kopniak na Caitlyn, lecz efektu nie ma. Nie mają wyboru co do wyniku tej mapy. To 1 do 1. W ciągu tych pierwszych 5 minut zostawiał. Ale Szlatan bardzo często gra dookoła Ibo i chyba to właśnie wybrzmi.
Tylko że to jest zamierzone zagranie, ponieważ obydwaj leśnicy chcą zagrać wertykalnie. No tutaj w tym wypadku zaatakować Sinmivaka.
No, czekają na idealną okazję, czekają ewentualnie, żeby tutaj go zmylić, ten kanon ewentualnie padnie. Nie, czekaj na Matisława, zupełnie tego nie widziałem. To jest łatwiejsza pierwsza krew niż się spodziewałem.
Chodzi z tym trochę do tyłu, bo tylko przeciwnego Red Buffa zagrał. Teraz będzie próbował cross mapy. Czy odpowiedzą na dole?
No i tu będzie trudniej zdejmować, po prostu mi się wydaje. Mimo to decydują się na to, tym bardziej, że teleportuje tutaj Sinmivak, lecz świetne zagranie ze strony Mystika. Zatrzymuje jednego, drugiego, trzeciego, puki style trochę poza zasięgiem i pierwsza eliminacja ląduje właśnie dla niego. Przetrwał, jego support nie, ale ten ściągnie drugie zabójstwo. I jak dive na pierwszej mapie był przeklęty dla Kik, tak teraz dla Pompy.
Nie w tym no nierozważnym zanurkowaniu. Teraz Ibo frizował bardzo długo. Teraz zrobił slow push. Tutaj oczywiście jest Brunes. Ibo na niego poczeka. Nie, on powinien w tym momencie już się cofnąć i jakoś to spieniężyć, bo cały czas z Doranem. To może być duży błąd Marcina.
Ma szósty level, wjeżdża po prostu w rywala, slice, młot, dice, nie da rady, da radę, ale <laughs> jeden za jednego.
Ale to jest naprawdę słabe.
Chować dwa levely niżej. To będzie gra bardzo ekonomiczna dla niego i moje jedyne zmartwienie jest tylko, jak pompa na to zareaguje. Po drugiej stronie mapy, ponieważ Kiki tak szykuje swoje zagranie, próbują na całym Summoner's Rift tutaj hegemonię przedłużać, lecz Szlatan poszedł za daleko, nie miał Subjugate'a bodajże i wytrzymałość Trundla nie była wysoka. Brunes ma ultimate, nie wystrzelił jednak w kierunku Mystika. Puki Style gra na czas, bo wie, że Matisław się czai. Ignite gotowy dla Zoe, Defles gotowy jako cel, ale tych obrażeń po prostu jeszcze Mati ma za mało, a Bąbelek nie trafi.
Defles może mieć problemy, czym nie Mystic nie upadnie nawet. Dobra tarcza w ostatnim momencie tylko.
To jest Miwak, który daleko jest od wbicia 14, 15, 16 poziomu, więc i tych przedmiotów ze swojej kuźni rozdawać nie będzie mógł.
I to jest całe clue. I teraz pytanie, jak K1ck Neosurf pociągnie tę przewagę, którą sobie wykreowali. Jak na razie teraz Ibo pod ostrzałem Brunesa. Uda się go jednak ogłuszyć. Do tego wszystkiego dołączy Czajek. I czy uda się zgładzić midlanerowi?
Oj nie!
Tego toplanera nie uda się w żadnym wypadku.
<laughs> Ibo jest po prostu na tym Renektonie bezbłędny. Wpadający do midgame'u, Zoe z szybkim Ludenem i sorcerkami.
Aczkolwiek co do Renektona, bardzo mnie dziwi tutaj nieobecność Blade of the Ruined King w buildzie Ibo. Oczywiście miał przewagę, mógł go zrobić szybciej, teraz jednak kolejny teamfight.
No i tutaj Ibo. Pytanie, czy pojawi się na czas, bo Mystic tak naprawdę i Szlatan w sporych tarapatach, trochę rozdzielone kika, ale świetny Paddle Star. Matisław wyjaśnia tutaj Brunesa, ten bez flasza nie miał jak uciec, a Eko no tak naprawdę nie może pojedynkować się ze Szlatanem. I faktycznie pompa próbowała, co będzie potrzebne. I mówiąc o tempie, jest tak duże, że mogą naciskać na mida i brać Heralda jednocześnie. Też na to pompa będzie po prostu chciała wydać jakieś solidne nie, ale solidne tak mówi Ibo, nawet 3 razy tak, bo brany i Herald, i wieża, i zabójstwa. Stracili midlanera w tym całym rozgardiaszu, podobnie jak i Mystic. Ba! Pompa Team ma przewagę liczebną, ale jak potężni oni mogą tutaj być, nie wydaje mi się, żeby mogli nawiązać walkę, wszystko spalili. Więc wygląda na to, że rozejdzie się sytuacja po kościach. Chyba że Ibo tu podkręci. Dobry pilar, Czajek oczywiście na tym eko spora mobilność, ale wytrzymałość o wiele mniejsza, potrzebował latarni, niezła strony Pyrki. Defles na tej kaliście. Już myślałem, że poczuje jakiś wiatr w żagle, ale czas tu odpuścić.
Wzięli, co się tylko dało obronić.
Bardziej opóźniony w kontekście zadawania tych obrażeń wybuchowych.
Oj, i pompa tutaj
Oczywiście to się opłaci. Tylko pytanie, ile czasu ma pompa. Znowu, to K1ck Neosurf tutaj dyktuje warunki. To K1ck Neosurf inicjuje.
Ale pompa próbuje się bronić. Orn za ścianę, kilka osób podbije, lecz tych obrażeń po prostu nie ma w odpowiedzi. Matislaw za ścianą rzuca kolejnymi gwiazdkami. Wygląda na to, że to nie wygląda jak pozytywna sytuacja dla pompy. Bąbelek trafi tutaj Czajka. No jest dobry moment na ucięcie drzemki. Świetny tutaj hook ze strony Mystika, którego już wcześniej chwaliłem. Legendarna przewaga 100 creepów i to już w 26 minucie.
No drużyna na pewno je pomoże.
No w tej sytuacji Pompa Team straci prawdopodobnie drugi inhibitor. Chyba że Sinmivak tu zainicjuje w jakiś piękny sposób, ale Matislaw póki co zonuje rywali. Świetna wbitka od Mystika, który jeszcze dobrym ultimatem to wszystko poprawia. Świetna jak jego predyspozycja. Kik próbuje tutaj dokończyć, ale muszą być ostrożni. Matislaw atakuje inhibitor, podczas gdy drużyna lekko się sypie. Widzimy również puki style bardzo mało HP. Sygnał do odwrotu. Ciesząc się, że nie poniesie żadnych ofiar. Mimo że przegrali pierwszą mapę, to dwie kolejne to były po prostu prężenie muskułów, a wiemy, że w tej drużynie tych bicepsów trochę jest. Trzeba przyznać, że Sinmivak nie miał lekko na linii, nie ma lekko i teraz. Jest sam w próbie bronienia Nexusa i w tym momencie może naświetlać tylko jakieś emotki, ale różowo nie jest.
Absolutnie dziwaczny koniec tej rozgrywki, no ale w końcu Kik po kolejnej dominacji podbije tutaj wynik serii 2-1. I czy zamkną tę serię na następnej mapie? Czy pompa się podniesie i będziemy mieli 5 map? O tym przekonamy się zaraz.
znacznie trudniejsze, nie zapominajmy, puki style świetnie dodżuje.
No to patrz, dive'y! Czy to jest seria dive'ów?
Okej, czy to jest seria dive'ów? Definitywnie nie. Pyrka tutaj zginie, puki style jeszcze autatakuje. Brunes kolejny tutaj do ściągnięcia przez tego Mystika. Nie, to nie jest seria na dive.
I ani z jednej, ani z drugiej strony to podczas tego best of five nie wychodziło, ale mówiąc o dive'ach, Sinmivak zaraz może być w tarapatach.
Chcesz wygrać tę serię? Nie dive'uj na bocie. Dive'uj topa. To z reguły przynosiło sukces. Ładnie tutaj Sinmivak wchodzi, ale ingeruje to wszystko Marcin Lebuda. Czy obrażeń wystarczy od Renektona? Tak! Co więcej, Dice go ewakuuje.
Wow!
Triumph podleczył. Blisko uwagę na cały temat Pompa Team i ich kompozycji. Tu nie ma gwarantowanych obrażeń. Tutaj na razie jednak skupmy się na obrażeniach na dolnej alei. Mystic ładnie wszystko przeczekał, ma świadomość swojej wytrzymałości, zwłaszcza z Aftershockiem. Jest ten Shen, lecz nie pojawi się tu na czas. Zdążył, Brunes jakimś cudem przetrwał. Chwilę później jednak umiera ibo. Odpala tu Dominusa i faktycznie dominację nam tutaj prezentuje. Zatrzymany Pyrka. Nie miał jak zwiać, czy pójdą po Deflesa, czy pójdą po tego najemnika. Ten nie ma łatwego zlecenia. Trzeba przyznać, że nie obłowi się tutaj w żaden sposób, a na nim obłowić się będą zawodnicy Kik. Tak mi się wydaje. Co więcej, Kik tutaj jest lepiej zgrupowane.
Oj, Pyrka.
Oj, Pyrka kompletnie poza prawidłową pozycją. Szlatan tu doskakuje, kopniak ewentualnie dostępny. Matislaw stawia tu zagrodę, ale musi być świadomy, że nadchodzi Sinmivak. Co ten Shen zrobi? Na razie świetny kopniak. Brunes tutaj się pojawi, z tunelu wyskakuje, rzuca się w rywala, lecz mobilność tego Risina jest nielimitowana. I co prawda hak nie trafia, ale trafią tutaj kolejnymi strzałami od Caitlyn. Piltover Peacemaker za krótko, Sinmivak jednak przetrwał. Lecz Matislaw jest bez ulti.
Zaczyna grozić, Kometa tutaj uderzyła w rywali. Świetny flash, headshot! To nie Counter-Strike, ale Valoranta też świetnie gra Puki. I zobaczmy na to. Matislaw ma jeszcze apetyt na więcej. Pogoni za...
Czego, ale tam w pojedynkę Renekton jest w stanie ustać.
Miwak, nie jest to seria, którą będzie mile wspominał, prawda?
<laughs> No i pytanie, co tutaj nam wyczaruje Jakub Rudzki? Jeden z lepszych zawodników pompy, no ale tutaj...
<laughs> No więcej tych ultimate'ów na biednego Sinmiwaka. <laughs>
No, póki przynajmniej nie ma pełnego cooldownu. Tak, w tym momencie Ace in the Hole wrócił. No ale oczywiście ta szufla jeszcze zagrana od Matisława.
Ibo.
Teraz Ibo.
To nie wiem, czy jest seria na dive'y, chłopaki.
No właśnie, uniknął tego hooka jeszcze tutaj ogłuszy.
Łapie tutaj stunem, Defles tankuje, to też nie jest pożądane.
Będzie Q, będzie Q, o!
Brunes wreszcie dokona egzekucji, ale jeden za jednego to też nie było idealnie.
Nijak. Gdyby tutaj Renekton
A wydaje mi się, że szybko to wjeżdżają tutaj. Zobacz, to jest to układanie pasjansa z Caitlyn. Nawet nie patrzysz na to, co rywale robią, bo masz takie tempo, że o to nie dbasz.
Wow!
Okej, kombos od Szlatana, żebyśmy nie zapomnieli, jak dobrym jest po prostu Lee Sinem. I mimo jednej, drugiej, trzeciej tarczy, to bez znaczenia. Czajek upada, jego support również. I wlatują do bazy jak do własnego domu. Ibo również! Czuje się tu pełni swobodnie. Patrz na to, pompa jest kompletnie, kompletnie jest w stanie stawiać oporu. Sinmiwak patrzy na jego serię. I to jest po prostu smutny widok toplanera gnębionego raz za razem. Panie i panowie.
w tej fazie play-in, która zazwyczaj rodzi nam tutaj mistrzów, ale na pewno wiele jeszcze przed nimi, jeżeli chcą po to mistrzostwo albo wicemistrzostwo sięgnąć. Jak na razie teraz, wyłapani.
Ej, łapią tutaj Ibo. Dobry początek. Może jakiś shockwave ze strony Czajka. Rywale są zgrupowani. Czajek tu się czai. I faktycznie łapie Puki Styla. Ten odflaszował w cudowny sposób. Azir wszystko uspokaja. Lecz Defles, okej, to jest odważne.
O!
Jhin zadaje sporo obrażeń, ale jeszcze więcej przyjmuje. Musiał się wycofać Matislaw. W tym całym Rozgardiaszu ginie. Ale Czajek rozpędzony. Nashor jest na mapie. Szlatan jest w okolicy. I tyle z tego będzie, ale kile są. Prawie, że potencjalnie są w kryzysie. A Delord powiedział, pamiętajcie, my gramy od stycznia, tu EU Masters, jeden, drugi turniej, idzie się wypalić. My musimy czasem sobie zwolnić, ale forma będzie na playoffy. I dotrzymaj słowa.
Teraz inicjacja i Pyrka próbuje tutaj włapać Mystika.
No ale używają tutaj dużo ultimate'ów, a Mystic stracił dopiero połowę HP, a więcej straci pompa! Shockwave nie najgorszy od Czajka, ale nie wiem, czy to wystarczy, bo są kompletnie wybijani niemal co do głowy. Czajek jeszcze tutaj próbuje zwiewać. Antycypuje nadchodzącego skillshota, ale no właśnie, antycypuj sobie takie coś! Kopniak niedostępny, Czajek w piękny, spektakularny sposób wręcz uratuje siebie. Jest wielu zawodników, którzy nie sięgnęli po Puchar Ultraligi.
Ale tej serii.
Ich szansa będzie jutro. To nie jest czas dla Pompa Team. Po raz kolejny kończą z brązowym medalem. Po raz kolejny kończą na nie niższym stopniu podium, ale tym razem daje to im EU Masters, więc nie odejdą w smutku, odejdą zadowoleni. I gonią jeszcze tutaj Deflesa, tego ostatniego, który o ironio stoi na fontanie, lecz niczego nie zmienią. Panie i panowie, jutrzejszy finał to K1ck Neosurf versus Ago Rogue. Dwie najlepsze drużyny tego sezonu spotkają się w najważniejszej serii.
Jeszcze mistrz. Ale on nie przypieczętuje Nexa.
W super minionach, tylko jak długo to potrwa?
Oj, chyba się nie nafarmiał już tak. Nie chcę ci tego łamać tutaj, ale...
Trudno się farmi, będąc martwym.
No, tak to wygląda. O rany, wszystko teraz, wszystkie oczy zwrócone na pompę. Jeżeli oni to odwrócą, jeżeli Orianna rzuci ten słynny 3KL Shockwave, to będę pod wrażeniem.
3 KL Shockwave to za mało.
4.
Zobaczmy, próbują iść do przodu, Matislaw wszystko ubezpiecza. Puki style po prostu z dystansu snajperskiego, jak Caitlyn zgarnia fragi. A mówiąc o fragach, 400 litrów magicznego napoju wypite przez Matisława w Ultralidze. I to w ten sympatyczny sposób kończą ten mecz o finał, w którym znajdzie się K1ck Neosurf, Jago Rogue. I tym